Ajajaj. Minus to jest sześćdziesiąt, mogę zmienić. Witam, w tym filmie zobaczycie, dlaczego nie warto się poddawać w Valorancie, zobaczycie super comeback z trzy jedenaście. Jeszcze przypominam, że wszystko jest z mojego Twitcha, bo streamy są tam od siedemnastej zero zero codziennie. Tam za oglądanie możecie zdobywać punkty kanału, a za punkty kanału odbierać losy na konto Valorant o wartości siedem tysięcy złotych, bo jego losowanie będzie już pierwszego lutego o dwudziestej zero zero. Przypominam, że wszystkie te punkty kanału po losowaniu wam i tak zwrócę. I subskrybentów z Twitcha dodaję do znajomych w Valorancie, więc jeśli chcesz mieć mnie w znajomych, to suba na Twitchu zostaw z Prime'a na przykład za darmo i to tyle. Lecimy do filmu. They are droning.
G G report.
I guys, I'm really sorry. I nice shot.
Two out. <laughs> G G reported. Yo, ale ja lubię takie mecze. Kocham Valorant, Valorant to my. Ja chyba się zakochałem w tej grze na nowo. Ajajaj. Guys, you are professional yappers.
That's sick.
Professional yappers. I'm, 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 I'm gay. We know folwarr.
Push, guys. This is not working.
Dobrze, dobrze. Dodajcie buziaczka.
I'm gonna pick B. Planting A.
Oh, wow, wow.
Guys, stop.
Bro, what is this Vice, bro?
Widzowie, zaraz zrobię świecę, nie wytrzymam.
I'm gonna fuck his family, bro.
Czemu oni tyle... O kur... ekran. Aimlaba dziś nie grałem, szczerze, widać to, że dziś nie grałem Aimlaba. Widać, widać to, że nie grałem dziś Aimlaba.
Bro, no gun.
Jet, pick him. Kill him or Mitron Lamai.
Calling, bro.
Wait.
Guys, you speak too much, please.
Okay, I go mute.
Nie wiem, pomutowałem wszystkich, już, już nie daję rady.
Ja cię kręcę, ile gadają. Hi, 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 ja zabiłem go moją śliną. Ja tylko widzę, jak Krystian leci za mapę, nie? Tak w dół spada śmiesznie. Te kurwa, co ja tu robię, tak stoję? Bo traktor jechał, widzowie.
One close. Smoke, Clove. Clove, you idiot retard, Clove.
Ale mi dobiera mecze, teamy teraz, no do chuj, co to jest za drużyna ulepiona z gówna? Czemu mi dobiera Christiana i tego drugiego? Który to jest ten drugi? To jest Chamber czy Jetka? Nie wiem, na lot pierwszej rundy, zamiast normalnie grać, to człowieku kręcą telefon pick, bro.
Let's telefon pick.
Taki agresor jesteś.
Robimy comeback.
Nagrywam na YouTube'a. Największy comeback w teamie.
Guys, comeback, robimy comeback. A co ta kamerka taka disco polo? Oddaj spajka, mały. Dajże go. Kurw, mały!
Na sajdzie, na sajdzie, na sajdzie.
Kurw. Ej, myślę, myślałem, że z mapy się spierdolę.
<laughs>
<laughs> Myślałem, że polecę. Yo, zrobiłem fraga! Niemożliwe! Yo, the best! Aj, aj, oj. Nice. Gen Z Folwarr. <laughs> Tak sobie ustawiam nick. Gen Z Folwarr. I'm flashing. I'm not. Wiedziałem, że spikuję, byłem wcelowany, ale jestem rozjeb... O, wchodzę i daję po sobie plamy. Jestem taki mały. Gramy w Valoranta, rozszerzam szpary. Wychodzę tutaj jak Romulard, Rom, Ro, Ronald I idę do kuchni włożyć szparagi w gary.
One H P.
O.
I don't have more.
Dawaj, dawaj, dawaj. Nice, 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 nice. Teraz ostatni, jeden na jeden, pięć.
My God, Jet.
Nice.
Jet To Jet.
Nice call, bro.
Stay here, idiot.
Uh, guys, listen to me. Fake B, and then go B.
<laughs> What fake B,
<laughs> Słyszałeś, co on powiedział? Guys, guys, fake B And then go B.
nice tactic, bro. Radiator. Clovey, maybe smoke. Nice smoke. Nice push, bro. You have ult, play ult.
She's on upper now.
No
Why is that?
Push, bro, push.
Ja nie wiem jak, ja nie wiem jak ja jej nie przeskanowałem.
Job, idiot.
Nie, nie defuję.
Nice.
Brawo, brawo.
Parkour, parkour.
One tap, one tap or throw the match. Idiot.
Oh, nice one tap.
Telephone.
Nice one tap. Nice one tap.
Report Gecko, idiot, bro.
Dobrze, dobrze, comeback, comeback.
Report me, I'm best. Hey, on me, on me.
Oh my god, you idiot.
Aj! Guys, guys, remake, remake, let's go remake.
What remake, bro?
Yeah, remake, remake. It's A, it's A, guys.
Something guys.
Just hold them as long as you can.
Come, come.
Smoke B. Wait.
Nice. Gecko, oh my god. Go, go, yeah.
okay, One more.
Oh my god, Gecko.
Wait, wait, I'm ulting.
Oh my god, what the f are you ulting, bro?
Wait, I'm ulting. Kurwa, I don't have ult. Okay, now I have ult, play full defense.
Yeah, yeah, full defense. Okay, if we... Let's roll, let's roll, let's roll.
Nice!
Idiot.
Ale comeback!
Widzisz? Widzisz?
jedenaście dwa.
Fuck you all.
Wow! Comeback życia! Ty. Ja pierdzielę, ale comeback. Ale comeback. Dawno takiego nie zrobiłem, z jedenaście dwa. Tejo? Mam grać Tejo na bindzie? Oj, przekonałeś, przekonałeś. Cam dwa. No jeśli tylko Reyna zdobędzie eliminację albo nawet asystę, będzie mogła się uleczyć. Klowka, y, Sage'ka zauważona, jeden zawodnik w sajcie, drugi w elbow odgrodzony. Jeśli tutaj uda się szybko wyeliminować Klowkę, to będzie po rundzie, ale na to się nie zapowiada. Jeden na jednego, Cypher! Bro, bro, let me take selfie with you, come here. From for that clash. Come, smile, smile. Thank you, bro.
Long, careful.
I'm uh,
Too long, too long.
Uh, right now behind you, Tejo. I'm, I'm coming to you.
Nice.
Nice.
Mecz o awans do D trzy, przypominam. Lecimy, lecimy. Wracamy do A jeden, wracamy do A dwa, wracamy do A trzy i wbijamy Immortala.
Behind you.
Jak dobrze. Jestem debilem.
Clove long.
Too long.
Fade long.
One more hooka. Od jeden do dziesięciu nowa kolekcja, dziewięć na dziesięć, mocna, fajna, podoba mi się, bardzo mocna kosa i bardzo mocny wandal, ale dużo robią animacje, bo gdyby ta kolekcja nie miała customowych animacji, wyciągania, tylko wyciągałeś jak zwykły wandal, to nie byłaby taka dobra. I'm, I'm guy guys, and belong.
Are we giving the, the fucking shots? Please don't T P again, bro. Oh my god, it works every time or what? Ah, okay, I'm flashing, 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 flashing.
<laughs>
Outside.
I'm ulting, watch out.
Left, left side, nice.
Bro, I'm the best.
What, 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 what?
Było naprawdę.
Tejo,
Yeah, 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 Yeah.
Drop me, drop me, drop me.
Request, request, bro, request.
Request.
I requested I initially.
Minus forty Sage, minus forty Fade.
Three here, three, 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 three. Oh my god. Oh my god. One backside. You're alone, buddy.
I'm lost, I'm lost, I'm lost, I'm lost.
Okay, okay.
I'm lost.
Close one. O kur...
I have you.
Covered though.
Wait.
Sorry.
He's gonna die, don't peek.
What?
Nice.
Nice.
Yes, but
Short ten kur...
Wa, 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 one lamps.
Okay, nice.
You have no.
No. Don't bait me, Cypher, come.
Why you not running on?
Go, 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 go. We don't give a shit.
Okay, don't go, don't go.
One more.
Fortnite player in hookah.
Go.
How is he picking me?
Run, run, run. Oh my god, your hand.
Yo! Easy, easy. Ja pierdzielę, wielki folwarr!
Insane.
G G. D, D trzy, wbiliśmy D trzy, dobrze. Fajna gierka, taka ważna runda, co zrobiłem te cztery kile klacza.
No, To ci powiem. No powiem ci, mocny jesteś czasami, nie?
No czasami się odpalę.
No, aż kur... się zdziwiłem.
Gekko side one H P. Jaj. No dawaj kurde tego! Nic. Nice try, close, close round.
In smoke, in smoke. In smoke.
Ha, seventy-eight, seventy-eight. Nice, take my operator in smoke. <laughs> No i baki se kupiła. <laughs> Co jest?
One more, one more.
Yo!
Cheater, cheater.
Kamil, Kamil, ale deklasacja przeciwników. Widzowie, ja jestem na wyższym poziomie intelektualnym. To jest, ja gram w inną grę niż oni. Jestem level wyżej.
Punish, punish. We got spike, bro, we got spike.
Bim, bam, bum, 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 bam, bim, bum, stambo, wstrzymaj. Ja to normalne, że mam Valoranta po koreańsku? Tak, to normalne, każdy tak ma. Opera operator, operator under you, operator under you. Halo, Kazachstan, bombarderusz, operator under you, halo, Kazachstan. Ja nie wiem, ja nie wiem, co to było, no on człowieku siedzi przed kompem tak. Jeden na jeden, jeden na jeden. Wygrał i...
Yo, Prem Jet, someone buy me.
Nie weźmie operatora. Cieszynkę robi. In smoke right now.
Jet go, jet go.
Ja pierd... to kurwa. <laughs> Nie.
Come trade me, bro. I'm better operator player.
Okej, no problem. <coughs> Co tu się kurwa dzieje w ogóle?
Nice. Ładna runda w moim wykonaniu, bardzo ważne dwa fragi, pięknie tutaj teammate sobie też poradzili, jestem ogólnie zadowolony.
Sick mean dick bro in my language.
What? Where are you from?
Turkish.
Aha.
One close.
One arcade, one arcade.
No kur... Sorry, sorry.
Wait, wait. Behind, behind, behind.
I, I got him, I got him. Nice. No pistolka wygrana, to, to jest bardzo ważna runda, nie? To wiele zmienia. Yo! Close, close shit! <laughs> No prawie wygrałem.
Last ten H P bro.
Już się zlali w linii śmiesznie, debile.
Ama
Side, side, side. Nie wiem, czemu byłem pewien, że to ktoś patrzy. Czek.
Two more, two more, two more.
Stałem bombę.
I'm ult here, I'm here.
Bomba na banie i kończymy balet na Wisłą Stradę, syreny nad ranem, jadę jaguarem.
Yürüsene kanka. yüz yirmi vurdum.
Lurkujący duelista, by the way, co ja robię w ogóle? Aj. Nice.
One H P, one H P.
Thank you. <laughs> Helikopter, helikopter, parakopter, parakopter. Tak jest, chłopaki, to się kończy w tym momencie. Ale u nich ulta. G G guys, thank you for the game. dwadzieścia osiem czternaście, teraz ładnie zagrałem. dwa K D równe, równiutkie dwa K D miałem. Znowu czterdzieści R R, myślę, że nawet troszkę więcej powinno być, bo M V P gry mam. Plus dwadzieścia trzy, no ładnie, ładnie. Pff, kurde, no do przodu, no. Ale przyjem... Wiktor, ty to zauważyłeś, na pewno. Widzisz, jak się teraz przyjemnie gra, jak nawet tak dużo przegrywam, ale M M R-y mam normalne i dostaję plus dwadzieścia trzy za wygraną, a za przegraną mi zabiera na przykład siedemnaście. Bo ja nawet jak tyle przegrałem, wygrałem kilka meczy, przegrałem i znowu wygrałem, to i tak jestem na plus. To się jakby idę do przodu powoli, co nie?